Witam, wróżka Luena. Zapraszam wszystkie strzelce do wysłuchania przekazu runicznego na pierwszy kwartał i sprawdzimy, co się będzie działo. Bardzo fajne sytuacje. Los będzie sprzyjał strzelcom przez kolejne trzy miesiące. Jakieś takie podróże, wyjścia, spotkania towarzyskie, miłe wydarzenia, zaskakujące dla strzelca. Jakieś tutaj będą też przetasowania na linii rodziny, więc no coś może się wydarzyć, mogą się niektóre związki rozpaść, ale generalnie to było po coś, po coś będzie też jakiś sukces dla strzelca. Tutaj trzeba się zająć zdrowiem rodziny strzelców, więc też trzeba zadbać o zdrowie członków rodziny. Tutaj będą niektórzy z rodziny strzelca w jakiś sposób zagrożeni, jeśli chodzi o zdrowie. Także tym się trzeba będzie zająć. I trzeba też dokonać strzelcu jakiejś zmiany, tak żeby po prostu mieć poczucie, że, że się jest usatysfakcjonowanym, prawda? Nie, że jest jakiś kamień, który uwiera strzelca i czuje, że czegoś nie załatwił. No i teraz sprawdzamy, jaka runa będzie sprzyjać, jaka energia run będzie sprzyjać strzelcom przez kolejne trzy miesiące. Fechu, a więc finanse. Powinny być dobre finanse, generalnie nic nie powinno się złego dziać. A tutaj jest bogactwo i duchowe, i materialne, a więc ta runa będzie wspierać strzelca. No i teraz jakiej energii będzie brakować, czego będzie brakować strzelcom? Nadziei. Czyli będą takie troszeczkę podłamane niektóre strzelce, nie będą ufać i wierzyć, że, że po prostu coś osiągną, że się powiedzie, prawda? Będą trochę podłamane. No i teraz styczeń. Otworzyć się na związek. Otworzyć się na związek. Wolne strzelce tutaj w styczniu powinny mieć jakieś rozmowy, spotkania, yy, no intymne też. Piękna runa. Także będzie się dużo działo na linii właśnie relacji damsko-męskich, ale nie tylko damsko-męskich. Jeśli chodzi o styczeń dla strzelców, tu, co, tutaj są naprawdę piękne runy. Wspólne tworzenie czegoś też, no, związek może pójść na wyższy etap.
Tutaj, jeśli chodzi o luty, też świetne runy, będą skupione na, na uzyskiwaniu czegoś w lutym strzelce, czyli jakiś sukces się tutaj kroi i będą zadowolone z tego powodu. Zmiana pracy na marzec się wyłożyła dla niektórych strzelców, co jakieś wydarzenia będą miały niezależne od strzelca miejsce i po prostu strzelce no, będą zmieniały pracę w, na marzec to przypadnie. Także będzie też jakaś podróż służbowa, przeprowadzka, wyjazd, będzie taki ruchliwy marzec. Dużo się może wydarzyć w marcu, drogie strzelce. I teraz podsumowanie run. Sama runa się wyłożyła. Urus. Uzdrowienie. Uzdrowienie. Zdrowie też będzie ważne dla strzelca. No i teraz sprawdzimy z kart intuicyjnych, co będzie ważne przez trzy kolejne miesiące dla strzelców. Oho. Szczerość, prawda? Czyste ręce. Ale to było odwrócone, więc tutaj brak zmian. Brak zmian, jeśli chodzi o związki, czyli potrzebne są zmiany w związkach, jakieś dogadanie się, no lub generalnie no tutaj jest jakaś transformacja, jeśli chodzi o związki. Ważne będą jakieś też umowy cywilnoprawne, jeśli chodzi o strzelce. Bądźcie też szczere w związkach strzelce. No nie wiem, jak to druga strona przyjmie, ale chyba lepsza jest szczerość. No nie zawsze, no ale tutaj jest y, konieczność bycia szczerym wobec partnera. Y, praca będzie ważna, praca będzie ważna, zdrowie będzie ważne. Jakieś błędy, jeśli chodzi o zdrowie, popełnia strzelec. Błędy związane ze zdrowiem. Jakieś złe nawyki też są. Złe nawyki, zła terapia. Y, no i tutaj już wyjazd. Wyjazd, dobre finanse, także ok, bardzo fajnie. No i sprawdzamy na poziomie mentalnym, co się będzie działo.
Na poziomie mentalnym. No i jakieś strzelce chcą porzucić studia. A martwią się, nie idzie im za dobrze na tym wybranym kierunku i po prostu chcą porzucić studia. Czyli albo chcą zmienić kierunek, albo po prostu się usamodzielnić, uniezależnić, albo po prostu generalnie chcą rzucić studia i zająć się pracą zawodową. No nie wiem, takie są tutaj wytyczne. No i też niektóre będą miały strzelce jakieś zmartwienia z, w związku z dziećmi, z nauką dzieci. No i teraz dalej. No to osamotnione są. Niektóre strzelce będą, będą osamotnione, będą po, miały poczucie zdrady ze strony partnera. No i troszeczkę będą się czuły, a, no, że generalnie powinny płonąć, a są oblane y, lodowatą wodą, czyli no niespecjalnie jeśli chodzi o związki. Nie przegapcie czegoś, strzelce. Też nie wyobrażajcie sobie za dużo, bo tutaj z jakieś takie miszmasz, za dużo myślenia, po prostu już wyobraża sobie Bóg wie co strzelec, a może coś przegapić ważnego i myśli nie w tym kierunku, co powinien na jakiś temat. No tutaj bardzo, bardziej będzie chciał strzelec czuć niż myśleć, także wyciszyć się i po prostu odczuwać całym sobą. Skupią się też strzelcy na sobie, czyli będą chciały poczuć, że są niepowtarzalne, niepowtarzalne z nikim innym, nawet w stosunku do siebie. Każdy strzelec jest inny, niepowtarzalny. No i po prostu będą mieć świadomość, że chcą sięgnąć po coś takiego nieosiągalnego dla strzelców, co jest bardzo po prostu ekscytujące. Tak, będzie miał strzelec też poczucie, że no będzie chciał czuć, że żyje, a będzie miał takie poczucie, że po prostu nie osiąga tego, co chce. Będzie po prostu odczuwał. Odczuwał, że to nie jest to. Nie jest zadowolony.
No i tutaj się kłaniają poprzednie inkarnacje. Tutaj nastąpią jakieś zmiany, jakieś takie odczucia strzelca, po prostu karma się uaktywni. Także dużo się będzie działo, będą bardzo intensywne trzy miesiące. No i niektóre osoby znikną po prostu z otoczenia strzelca, ponieważ będzie go przyciągać jak magnes coś innego. Także bardzo intensywne i ciekawe trzy miesiące. No i teraz sprawdzamy, sprawdzamy podsumowanie. Gwiazda. Gwiazda, więc nadzieja, więc bardzo dobra karta dla artystów, twórców, ludzi, którzy zajmują się sztuką, tworzeniem, odkrywaniem, dla ludzi, którzy studiują, nowe możliwości, zaskakujące wydarzenia pozytywne. Także tutaj bardzo dobra karta też dla osób, które się kształcą. Karta dobra, taka dla próbowania własnych sił. Także to tyle miłego dla Ciebie, strzelcu. No i będziesz miał intensywne trzy miesiące. Pozdrawiam serdecznie.